Dziś, jak to w Polsce bywa, Polska jest podzielona, jeśli chodzi o pogodę. Na zachodzie lepsza pogoda, na wschodzie gorsza pogoda. Spójrzmy na mapę, jak ta sytuacja pogodowa będzie wyglądała przed południem. Opady deszczu będą pojawiały się na północy, na wschodzie. Na naszych termometrach opadów wkracza wyż i on stopniowo będzie poprawiać pogodę w całej Polsce i jutro pięknie, słonecznie i z dnia na dzień coraz wyższe wartości na termometrach. Także czekamy na weekend.
Szczuplejsze miały lepszą sierść i lepiej radziły sobie w testach i w kontaktach interpersonalnych.
Super. Super.
Okej. A coś z pogodą mają wspólnego, czy nie te myszy? Nie.
Myszy? No też chyba reagują.
Reagują <laughs> na niskie ciśnienie.
No na przykład.
<laughs> A dzisiaj, słuchajcie, no dzisiaj pogoda pozostawia wiele do życzenia, przynajmniej na Mazowszu mamy duże zachmurzenie, dużą wilgotność i jest rzeźko o poranku, bym powiedziała.
Właśnie dzisiaj.
Ale z drugiej strony to dobrze, natura wyczuwa takie potrzeby, dlatego że mamy suszę na Mazowszu, drugi stopień zagrożenia pożarowego. Wilgotność tej ściółki teraz jest na poziomie 15%, także dzisiaj taki dzień deszczowy, a to i tak za mało, bo żeby nadrobić te wszystkie zaległości, to musiałoby padać ponad miesiąc. Także dzisiaj jedynie taki deszczowy dzień. Jutro te opady mogą utrzymać się na wschodzie, ale generalnie przed nami taki upalny okres, przynajmniej przez najbliższe 3 dni, w weekend powyżej 30 stopni. Także znowu wracają upały, znowu będzie wyżowo, będzie słonecznie. No właśnie, więc coś za coś się jeszcze może zmienić.
A no nie chciałbym zaglądać w internety.
Nie?
Mhm.
Zresztą co roku raczej 1 sierpnia mamy dość wysokie wartości na termometrach.
No właśnie.
Nie są to dobre wartości dla osób starszych, więc wtedy musimy się odpowiednio nawadniać.
Oczywiście. Mhm.
Natomiast no, mamy tydzień do rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Ta pogoda może się jeszcze dość dynamicznie zmienić.
Mhm.
Przez te najbliższe 3 dni, czyli piątek, sobota, niedziela, zahaczy to też o poniedziałek, będzie upalnie. Jutro się już to wszystko zacznie, dlatego że ten wyż, który no, jest od zachodu, przemieszcza się dalej w głąb Polski i on dotrze do nas jutro. Ta poprawa pogody już jest dzisiaj na zachodzie, ale do nas dotrze dopiero jutro ten wyż. I co prawda jeszcze w całej Polsce dzisiaj na termometrach maksymalnie do 25 stopni, u nas na Mazowszu do 24 stopni, no to te wysokie wartości powrócą w weekend. Także czekamy czy nie czekamy?
Powiedzieć.
No nie, ale on się przekroczy 20?
Wiesz co, temperatura
Poczekaj, bo to jest ważne.
powietrza była 17-18 stopni, w ciągu dnia powyżej 20 stopni, ale Bałtyk troszeczkę w ostatnich dniach miał możliwość, żeby się nagrzać, tak?
Stopni. No właśnie.
No tak, to prawda.
Więc powyżej 20 stopni temperatura Bałtyku, około...
Dobra, a Zalew Zegrzyński?
Cieplej w Bałtyku niż na zewnątrz.
Zalew Zegrzyński, wiesz co?
Na Zegrzu ile jest?
Wydaje mi się, że około 23 stopni, ale możemy to sprawdzić w kolejnym
No właśnie.
Ale nie możemy...
wejściu. Co ty na to sprawdzimy, ale mamy takie informacje, żeby dotrzeć do tego i precyzyjnie powiedzieć, jaka jest temperatura, prawda?
A dobrze.
Tak jest, tak, oczywiście.
Tylko po co, żeby denerwować ludzi.
Poza tym, nie.
Są 23 stopnie, ale nie mogą się państwo kąpać, bo jest zakaz w
No nie, no ale to mamy parę rzek na Mazowszu, no.
W kolejnym wejściu, a teraz zapraszam na szczegóły i nasze mapy.
Dzisiaj duże zachmurzenie i będą występowały opady deszczu. Spójrzmy na nasze mapy, jak ta sytuacja pogodowa będzie wyglądała przed południem. W zasadzie w całym regionie będą występowały opady deszczu. Drobne przejaśnienia będą pojawiać się na zachodzie, ciśnienie niskie dnia. No dzisiaj chłodniej, na naszych termometrach maksymalnie do 25 stopni, najcieplej w Radomiu. Opady deszczu utrzymają dnia. Jest szansa na chwilę ze słońcem. I co? Widzimy się za kilka minut.